Na początku dobre wieści, jeśli otworzyliście nagrody za fut Champions do... właściwie nie wiem do której, tak do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć we wtorek, będzie rekompensata. Dostaniemy piki za fut Champions jeszcze raz. Okazało się, że nie dało się trafić Sissoko, <laughs> Ben Yeddera oraz Verrattiego, w związku z czym każdy, kto otworzył do określonej tam godziny, choć myślę, że wszystkim przywrócą te piki w końcu. Dzisiaj rano się kończyło fut Champions, no to, to jeszcze raz po prostu, jeszcze raz będziemy mogli to odebrać. I podobna sytuacja była w FIFA dwadzieścia. Znaczy nie pamiętam, dlaczego wtedy to zwracali, ale pamiętam, że w trakcie Ligi Francuskiej z rekompensaty, której wtedy nie powinienem dostać, trafiłem Totsa Messiego. No na dniach zobaczymy, czy to się powtórzy. Szczerze wolałbym nej... Ale dobra, dobra, ważne, że będzie jeszcze jedna szansa na trafienie Bamby Klausa i Świętego Mikołaja. Więc tak... Zrobiłem dziesięć paczek ośmiu piłkarzy z Ligi, słyszałem, że z nich sypie. W S B C mamy jeszcze paczkę, w której jest duża szansa na trafienie Totsa, ponieważ można tam trafić siedem rzadkich kart złotych i reszta to są już karty specjalne z Ligą. Zaczynamy od francuskiego akcentu. Tak, ciągle mi mało. Ja wiem jedno, jako że nie dało się trafić czerwonego Ben Yeddera, to wy doskonale wiecie, kogo ja z tej rekompensaty dostanę. Szkoda, że nie można grać dwoma. Kto wie, może V A F C. Będą ta, na pewno. Dobra, chciałbym trafić jedną kartę Team of the Season. Mało jest rzadkich kart, znów mamy Francję, znów mamy P S G, no jeśli to się nie skończy Kylian, no to się nie skończy Kylianem Mbappé. W ogóle dziękuję za poprawienie mnie wczoraj w komentarzach, ponieważ zapomniałem, że też Kyliana trafiłem na swoim głównym koncie z tego siedemdziesiąt pięć plus, ale to dlatego, że rok temu ten Kylian no dosyć często do mnie wpadał, w tym roku no tylko na chwilę w wersji czerwonej, szybko ode mnie uciekł. No i znów P S G. Mhm. <laughs> Ramos, nie no, przecież ja skolekcjonuję całe P S G, znaczy to nie jest trudne z tych paczek, aczkolwiek jesteśmy blisko, wierzę w to. No czytałem, że sypie z tego, gdzie z tego sypie? Jak ma mi sypnąć zaraz trzy razy osiemdziesiąt trzy plus, to spoko, nie marudzę, choć niestety widziałem paczki, gdzie to nie było z plusem, lecz po prostu trzy razy osiemdziesiąt trzy, Soler i reszta innych, o Schmeichel jeszcze i pewnie, znaczy nie pamiętam kto jeszcze tam jest, nie chcę myśleć o osiemdziesiątkach, osiemdziesiątkach trójkach. Ja chcę pomyśleć tutaj o jakimś pięknym niebieskim walkoucie. Niemiec, napastnik, jest to Voland, ale lipa, kurczę, lipa. Przepraszam, że to quickselluję standardowo, ale... No zostały mi trzy paczki. Uważam, że jeden tots na dziesięć to powinna być taka norma i to jest ten moment. Remy Cabella. Niestety ponownie jest to Remy Cabella, którego jednak gdzieś teraz przepalić będę musiał i chyba go wrzucę po prostu w skład osiemdziesiąt cztery na tę paczkę osiemdziesiąt trzy plus, no bo... Wow! I wow! Wijnalduma nie skończyłem, a w końcu mamy dzisiaj finał Ligi Europy. Przepalę kolejny skład. Przedostatnia paczka, wracamy do normy. Hiszpania, jak dobrze, że go przepaliłem. Paczka numer dziesięć nie da niestety nawet ekranu. Francja nas nie interesuje, a więc czas na paczkę z S B C. W razie czego jest to wyzwanie nazwane jako finał Ligue jeden. Czy to będzie legendarny moment? Przekonajmy się. Okej, tylko co? Co to będzie?
Fofana. siedemdziesiąt tysięcy, <laughs> czyli no... No wychodzę na zero, niestety. Gdyby, słuchajcie, był Frankowski Toc. Fajnie bym ich ze sobą zgrał, grało się Fofaną na początku gry, teraz jest mega tani, ale to raczej ze względu właśnie na te połączenia, prawda, do tego Hakimi, Fabian, nie udało się uniknąć Fabiana, ale okej, chciałem wyjść na zero, wyszedłem. Oho, player piki wróciły. Może pojawi się wymienny Benek. Panie i panowie, pięć pików wartych czterdzieści złotych. Szansa na trafienie Totsa to dziesięć procent, jest to wymienne. Zaczynamy zabawę. Czy będzie niebiesko, czy nie będzie niebiesko? Jest... <laughs> Będzie ta ramka, czy nie? No Soler, wow, stęskniłem się za nim. Jeden Tots będzie, jest! Klaus, ale wreszcie wymienny, słuchajcie, doczekałem się momentu, w którym trafiam wymiennego Klausa, wartego obecnie siedemdziesiąt koła, więc no... Nawet jakbym może to za monety robił, prawda, to bym wyszedł na zero, ale wystawiam go od razu, niech znajdzie swój nowy dom. A ja się cieszę, że trochę więcej kasy wpłynie na moje konto, bo no może uzbieram na tego Lacazeta. Mam milion siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy, jeszcze dwa piki przed nami. Dwa z rzędu? Nie ma szans, oczywiście musi to być Schmeichel. I ostatnie podejście, ale gówno. Lepiej późno niż wcale. Wbiłem się do ligi elitarnej, potrzebuję dwóch zwycięstw, bo jeśli wygram dwa mecze, to będę miał jutro czerwonego player picka. Bawiłem się, player picka z Tocem, warto dodać, bawiłem się teraz takim składem, testowałem Marcosa Llorente na P O, no bo jako że zaraz wchodzimy w klimaty Serie A, to postanowiłem zagrać tym Bennacerem, Marchisio, którego zrobiłem za ponad milion, zagrałem nim tylko <laughs> siedemdziesiąt cztery mecze. Fajnie, że udało się ułożyć pełne zgranie, no słuchajcie, hybryda jak na tę FIFA, trzy ligi w jednym składzie, to jest ewenement. Ciągle mam jeszcze tego Lacazette, trzy mecze do końca wypożyczenia, ławka rezerwowych gotowa, mam Kyliana Mbappé i nie sprzedaję go, słuchajcie, jak go wpuszczam z ławki, on mi mecze wygrywa. Master Team, mam wrażenie, że już dwadzieścia <laughs> razy, nie, nie wiem, czy po prostu serio trafiam na tych samych ludzi, czy nazwy się powtarzają, wow! Czerwony Davis, Frimpong i Gorecka? Dobra, bo... Okej, bo, bo się przestraszyłem, ale skoro jestem w lidze elitarnej, to on w tej lidze elitarnej był tydzień wcześniej. Jedną z tych kart z Bundesligi trafił za... za po prostu... No co, no za nagrody, bo już myślałem, że trafiłem na kogoś, kto... Zajebiście. No to pytanie brzmi, na kogo wolałbym grać? David fajnie tutaj upchany i Tammy Abraham. Będę z wami szczery, trochę się boję tego Abrahama, bo niestety jeszcze teraz jak wyszedł ten Wijnaldum, to dosyć często pojawia się w wyjściowych jedenastkach, a skurczybyka trudno zatrzymać ze względu na jego walory fizyczne. Jestem trochę na siebie zły, że go nie zrobiłem jeszcze jak Roma dzisiaj wygra pięć na pięć. Ach, no dlatego będę, nie wiem za kim będę, właściwie za Romą, dla Wijnalduma. <laughs> Ale nie wybaczę sobie niezrobienia tej karty. Gdzie jest ten, ten pik z S B C, kiedy go potrzeba, wspominkowy? Gdzie to można trafiać karty, które były w S B C? Ben Yedder genialne, jeden do zera.
Abraham? <laughs> No to, to było bez y, pięciu... Nie, czekajcie, tak, on ta, teraz ma... Zapomniałem, zapomniałem, że on ma pięć gwiazdek słabszej, dlatego też trochę to zle... Ajajaj, głupota. Dobra, spróbujmy rozwiązać to łatwo. Dwa do jednego, co jak co, ale Ben Yedder ma taką rakietę w tej nodze. No w polu karnym trzeba, wystarczy się dobrze ustawić, lewa, prawa, wchodzi. Marchisio dobrze, specjalnie tak tutaj zboczyłem. Ben Yedder, pokaz siły. Ojej, i czy będzie hat-trick? Tak jest, trzy do jednego. Ależ pięknie porobiłem jego obrońcę, oczywiście to było celowe. Fajny jest ten scoop turn ze zmianą kierunku, no gdy nie ma się pięciu gwiazdek sztuczek, to trzeba jakoś inaczej kombinować. No i efekt był przepiękny. Hat-trick Benka, ja też gram teraz cztery dwa trzy jeden z powrotem, bo tak, nie wiem, znów cztery cztery dwa mi się grało średnio i no na razie główną gwiazdą jest tutaj oczywiście Wissam Ben Yedder, jest centralnym napastnikiem, to jest gol numer cztery. I tak wiecie, tutaj Lacazette gra na prawym napadzie, jako że mam Jairzinho, no to Jairzinho robiłby tutaj dokładnie to samo, może i nawet lepiej, jako że w grze czuć, że jest trochę szybszy. No zobaczymy, może jeszcze wieczorem dzisiaj z tej paczki gwarantowanej coś wpadnie. Nie no kurde, ja nie wiem, kogo musiałbym mieć na środku obrony, żeby on przepchnął tego Abrahama, to jest aż straszne. Sędzia pozwala jeszcze grać. Marchisio! Naprawdę? Van der Sar tego nie broni? Pedri dziubnął do Alexa, ten uderzy z fałsza. No i powiem wam, że Van der Sar, jak nie on, słuchajcie, wszystko przechodzi przez niego i mamy zwycięstwo. Jeszcze jedno i jutro piękny czerwony pik. I super. Jako że jestem wiecznie głodny, czas na rozbudowę siedemdziesiąt pięć razy jedenaście, bo skoro udało się rok temu, no to no jak się nie próbuje, to się nie trafia. Jestem gotowy, mam nadzieję, że wy też. Niech to zmieni moje życie. Proszę, ktoś do pierwszego składu, to jest karta Team of the Season i czy będzie, czy będzie, czy to będzie napastnik? <laughs> Piąty raz, panie i panowie, piąty raz! Jest to Klaus, ale jeszcze w środku może być Renato Sanches. No ale nie ma tu Renato Sanchesa. To jest niesamowite, słuchajcie, ja się czuję prześladowany po prostu, no ile można. W ogóle super, że dodali zadania w eliminacjach, jak już mam połowę ro... Kurde, bo się zastanawiałem, może celowo wtopić kwali. Hmm, nie mam jeszcze zapewnionej kwalifikacji, co oznacza, wygram jeden mecz, kończę kwalifikacje, zaczynam od nowa i mogę zgarnąć te nagrody. Jak coś to od pierwszej minuty Mbappé. Uj, Ibiza. Aj, piękne, piękne klimaty, no już powoli zaczynają się wakacje, ale jego dobrzy piłkarze na wakacje nie pojechali. Jest Vinicius, Dalglish, Kylian, Czerwony, Klaus. Boję się zaglądać do lodówki, boję się sprzątać toalety. Mam wrażenie, że on z każdego miejsca może wyskoczyć. Pyk. Pedri, kurczę, życia, życia i co ten Griezmann tak musiał zboczyć? Dobra, on ma fajny dribbling, więc sobie poradzi. Hop, jeszcze Griezmann, Elastico i co i gówno.
Oj, czerwona kartka dla Kimpembe, spóźniłem się. Chyba że sędzia będzie pobłażliwy. Ja bym pokazał czerwoną, no wydaje mi się, że Presnel był ostatnim zawodnikiem. Aha. I Ben Yedder, idealnie tutaj wyczuty Pedri, tylko... No co z tego, że fajne podanie, jak i tak zdążył obrońca wrócić. Pedri jednak sobie poradził i to jest jeden do zera. Opanowanie do samego końca. Jeny, cieszę się, że chociaż go się udało trafić. Może to nie jest napastnik, ale gram nim tak, że jest bardzo ofensywny. W poprzedniej Fifie, może pamiętacie, może nie, no byłem wielkim fanem jego karty Future Stars, więc cieszę się, że teraz możemy się nim bawić w jeszcze lepszej wersji w nowej Fifie. Właściwie już starej, ale to... Oj, ale przeszło. Griezmann! Serio? Powiem tak, no, kiedyś konserwator powierzchni płaskich w mojej szkole powiedział, nie siła, lecz technika czyni z ciebie zawodnika, to właśnie teraz pokazał Griezmann, który, no nie wiem, no uderzył z dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, ale jakoś ominęło to bramkarza. Chyba będzie bramka, przesunąłem się, ale aż za mocno, dwa do jednego i rywal Ek, ekscytuje się powrotem do meczu, trzeba jednak go szybko zgasić. Co to za łysolek na napadzie? To jest Del Piero? Nie, to Nazario w kwalifikacjach? Pedri, dawaj, o to chodzi. Świetne podanie do wypożyczonego Sadio Mane, który nie trafia do siatki. Wiedziałem, by dołożyć precyzyjne. Czekałem, odegranie, <laughs> serio z tego miejsca. O Boże, będzie bramka! Nie, zablokował strzał pięknego Kimpembe. No i leci kontratak, prawda? Jego bramka, jego bramka, jeszcze go przytrzymałem tutaj. Dobrze, brawo Capdevila! Czerwona kartka, ale to jest ostatnia sekunda meczu. Było warto, chyba że i tak strzeli z tego to bez różnicy właściwie. Nie no, bez jaj, bez... Serio? No byleby zagrać całe te kwalifikacje, żeby zgarnąć punkty doświadczenia, muszę się też ruszyć, żeby zdobyć jednak... No chyba tego player picka, nie potrzebuję tam foderu, foder to mam z paczek ze sklepu, a pick zawsze jest szansą na trafienie jakiegoś kozaka do pierwszej drużyny. No siedem dni na dwadzieścia trzy tysiące punktów, no jak zacznę robić te zadania, to na luzie się to uzbiera. Tutaj dostanę już dwa i pół tysiąca, pójdzie z górki, tylko no, no chciałbym jeszcze te player picki chociaż dwa zdobyć. Będę się starał. Na koniec zwykły pik. I odcinek kończymy Hojbjergiem. Ja dziękuję wam za oglądanie. O dziewiętnastej stream, gdzie otworzymy paczkę z gwarantowanym Klaus... Totsem, znaczy Totsem. Trzymajcie się, cześć!